Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale Paulina na robocie z moim małym pomocnikiem, kierownikiem, czyli słodziutkim naszym kochanym milusińskim Miłoszkiem. Zobaczcie, jakie on dostał bambosze od babci, od dziadka. Góralskie, normalne takie kierpce, cieplutkie. No bo niestety pogoda nam się pogorszyła i już jest bardzo zimno. pięć stopni dzisiaj rano było, więc te bambosze jak najbardziej się przydają, nie? Przydadzą się, przydadzą się, bo jest ciepło. A wiecie, jak było z poprzednimi butami, wszystkie mu spadały, a te tu są tak ładnie na wiązanie, trzymają się cieplutko, jest w stópeczki idealnie. Tylko Miłoszek jest trochę wkurzony, bo to są pierwsze buty, których ściągnąć nie daje rady jak na razie, ale ma je od trzech godzin, albo a, od trzech, od dwóch nawet, nie? Więc o nie, nie roz... nie, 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 nie wolno, no ale już, już się zaczyna. Ty, nie rozbieramy się, kicia. No ale co zrobić, no. Dobra, w każdym razie, tak jak powiedziałam, Paulina na robocie, dylematy są straszliwe, powiem Wam. Ja tu rozkładam znowu stół, rysuję, jeden okrąg jest sto trzydzieści, drugi sto czterdzieści, boję się, że ten sto czterdzieści będzie po prostu za duży, jak jeszcze przyjdą krzesła. Wiadomo, krzesła trochę wsuwamy, więc też tak zrobiłam. Tu już i tak dałam e, zadatek tego papieru, bo zobaczcie, tu jest ta e, kreska ze sto czterdzieści e, z tego okręgu. Nie wiem, co mam robić. Jeszcze zaraz spróbuję przemierzyć taki hmm, prostokątny, choć powiem Wam szczerze, że ostatnio te okrągłe stoły skradły moje serce. Bardzo mi się podobają z tą środ-, na środku jest taka noga, tylko jedna z lameli. No, a tu mają być też na ścianie lamele, więc idealnie by to pasowało. No i się tak zastanawiam, no bo biję się z myślami, bo mówię tak, sześć krzeseł na pewno muszę mieć. I te sześć krzeseł zmieściłoby się nawet przy średnicy stołu sto dwadzieścia centymetrów, ale byłoby może trochę ciasno, więc stwierdziłam, że sto trzydzieści bez problemu się tu zmieści. Ale mówię, jak wezmę sto czterdzieści, to zmieści się od razu siedem krzeseł, byłoby super. Wiecie, bo ktoś przychodzi, nas już jest, nas już jest czwórka, wiadomo, że tam Hania jeszcze nie siedzi, Miłosz, no ale będą e, rosnąć, no nie da się tego ukryć, więc chciałabym mieć na pewno sześć krzeseł tak już standardowo, codziennie jakby, a siedem to by było idealnie. No i zastanawiam się nad tym stołem o średnicy stu czterdziestu centymetrów, ale znowu się boję, że za bardzo tu sobie na co dzień zabarykaduję mm, tą przestrzeń, a jakby nie było, jak będą jakieś urodziny czy jakieś spotkania, to i tak będę musiała kombinować coś ze stołem. Dlatego też się zastanawiam, czy nie wziąć tego prostokątnego. No ale ile do roku razy organizujemy jakieś tam spędy, a jednak na co dzień żyjemy i chyba zdecyduję się, pójdę za tym głosem serca, a nie rozsądku i chyba wezmę jednak ten okrągły, ale to są naprawdę tak trudne tematy, dylematy, bo może się okazać, że to nie pyknie, a co znowu kasę potem wydawać? No nie bardzo. A Miłosz się wkurza i nie wiem, czy mi pozwoli tu ogarnąć resztę. Pozwolisz mamie? Zabrałam się też za ostateczne hmm, rozłożenie naszych kanap, bo naprawdę muszę je zamówić, bo chcielibyśmy je jeszcze mieć przed świętami, no bo my ciągle myślimy, że my się w tym grudniu wprowadzimy do tego domu. No i fajnie by było mieć już przynajmniej te kanapy, bo stół już się dowiedziałam, że jest czterdzieści, e, czterdzieści dni czekania, no to prawie osiem tygodni, dobrze mówię? No, więc przed świętami stołu raczej nie będzie. Ojeju, ojeju, mama nic nie zrobi, nic nie zrobi, to co? Chcemy coś zjeść i potem będziemy działać, no działać będziemy. Tylko to nie, no widzicie, to jest taki facio, że on chce tylko ze mną gadać. Wtedy to Faciu jest zadowolony, jak mama gada do niego. No tak, no tak, moje skarby najdroższe, ukochane. Dobra, to cię nakarmię i potem z mamą podziałasz. Wiecie co, nie byłabym sobą, gdybym jeszcze nie ułożyła sobie prostokątnego stołu. Mamy tu wymiar dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt, bo chciałabym, żeby tu krzesła nie stały, czyli musiałabym mieć trzy po tej stronie i trzy po tej stronie. Taki wymiar wydaje się ok, że te trzy by się tu zmieściły. No ale nie wiem, które już jest lepsze. Boże, nie wiem, ja muszę coś zamawiać, no bo my w styczniu nawet nie będziemy mieli tego stołu. A nie wiem, co zrobić, czy wziąć ten prostokątny jednak, czy spełnić to marzenie z tym okrągłym i mieć na to wywalone, trudno. No tak jak mówię, no ile, wiecie, ile razy ktoś do nas przychodzi, czy większa, wiecie, większa ilość osób. No mamy też jeszcze kanapy. Kanapy są trzyosobowe, dwie będą, no to już sześć osób tu siedzi bez problemu, no a w takim codziennym użytkowaniu może by był lepszy, no bo jednak tu mamy, wiecie, to miejsce jest takie przechodnie, no i jednak są, będą te rogi ze stołu, a kiedy byłby okrągły, to wszystko byłoby takie opływowe. Nie wiem, co zrobić, nie wiem.
Zrobiłam taki sobie tomek w łóżeczku i tam miałam misia i tak się tuliłam misie.
No tak, to się lubisz tu iść z misiami, jak widzicie. Dzisiaj mama na froncie taki żarcik, ale dzisiaj w trójkę jesteśmy w domu, bo Haneczka ma coś tak, jakiś katarek trochę jest pociągająca. I dzisiaj w nocy też kaszlała, no i stwierdziłam,
Zachorowałam się w przedszkolu.
zachorowałaś w przedszkolu?
Tak.
Aha, no widzicie, Hania to wszystko wie. No nie wiem, jak się to potoczy, zobaczymy. Na razie ją zostawiłam dzisiaj w domu na obserwacji, bo wiecie, ja mam w ogóle wrażenie, że ten katar i kaszel jest wszechobecny od października do marca mniej więcej i właściwie on nigdy nie znika. On jest tak w mniejszym natężeniu, ale ciągle jest. Ja mam takie wrażenie, nie wiem jak wy, rodzice dzieci właśnie takich małych, jak, jak wy to Widzicie? Ja czasem mam nawet wrażenie, że nawet ja mam ten katar i, i tam, wiecie, ten kaszel właśnie od tego października do marca. Mam takie wrażenie. Ale tata wczoraj jeszcze pojechał do Lidla i co ci kupił?
E.
Mm, tu, no zobaczcie, co jej kupił.
Bluza.
Były... O, bo Hania w ogóle, ty lubisz teraz świnkę Pepe, nie? Lubisz świnkę Pepe? O, patrzcie, zobaczcie.
Patrzcie, co tu mam.
Tu już ma ubrane dzisiaj te geterki z świnką Pepą, bo oczywiście chciała to se już po domu w nowych getrach łazi. Tu są drugie getry. Powiem wam szczerze, że nie wiem, ile to kosztowało, ale to było...
Miłoszek do tego rośnie.
Do tego urośnie Miłoszek, no chyba nie. Nie wiem, ile to dokładnie kosztowało, ale to było wszystko na promocji. Tu jeszcze taka bluza też ze świnką, chyba Pepą, no bo ona też, czy nie? Nie, ta nie jest ze świnką Pepą, Hanusia, ta jest zwykła. Ale Mati to wziął, bo to tam było chyba po dwie dychy, wiecie.
To jest ze serduszkiem.
To...
Dorosnę do, do bluzy takiej ze serduszkiem.
Okej, no i to Mati wziął, bo, bo to się po prostu opłacało. A taka bluza, wiecie, jak ona chodzi do przedszkola, czy leginsy, a już jest, widzicie, jak widzicie, w siódmym niebie, bo to jest z Pepą, no to już nawet dzisiaj ma je ubrane. Były takie granatowe z Pepą na kolanie, no i takie bardziej szalone całe w Pepkę. A, no i jeszcze zobaczcie, co my tu robimy, znaczy nie ja. Haneczka z rana się tak darzy Haneczce, że pistację sobie je. Ha, ha. <laughs> O, lubisz pistację? No jak to się mówi, człowiek myśli, Pan Bóg kreśli. Niestety Haneczka nam się rozchorowała. Nie tylko Haneczka, bo Miłoszek niestety również, no bo jak zawsze chorują obydwoje. No i tak jak wam wspominałam, wczoraj zostawiłam Haneczkę w domu. W poniedziałek jeszcze była w przedszkolu, więc choroba rozwinęła się w zawrotnym tempie, zarówno u Hani, jak i u Miłoszka. No bo uwaga, obydwoje mają zapalenie płuc, dostali antybiotyki, inhalacje, zaraz bierzemy się za wszystko. E, mam nadzieję, że nic złego się nie wydarzy. Haneczka właśnie, bo ja w ogóle nie opowiedziałam wam. Wczoraj Haneczka, jak zostawiłam ją w domu, no bo w ten poniedziałek tak zaczęła wieczorem kaszleć, e, zagorączkowała po południu. E, no oczywiście obdzwoniłam wszystkich lekarzy, nie, nie, już dzisiaj nikt nie przyjmie nas, no i udało mi się umówić na dzisiaj, czyli jest środa. Od poniedziałku i uwaga, zapalenie oskrzeli obydwoje, więc jestem w szoku, ale mam nadzieję, że ten antybiotyk zadziała, no bo antybiotyk to jednak antybiotyk, zadziała i po prostu u jednego i u drugiego i nic gorszego się nie rozwinie, nie daj Boże jakieś zapalenie płuc, szpital albo coś takiego. Robię Haneczce tu właśnie spaghetti, bo sobie zażyczyła, no a chorym to się absolutnie nie odmawia. No i tak to jest, widzicie, człowiek myśli, tu pojedziemy, tam to zrobimy, a jesteśmy uziemnieni. A i Miłoszek tu krzyczy, zobaczcie, zaraz idę, ale tu nie mam światła, bo Hania sobie ogląda bajeczkę, bo powiedziała, jestem zmęczona, mamo, puść mi na chwilę bajeczkę, więc jej puściłam. No i nasz Miłek, zobaczcie tego myszka. No ośmarkady, ośmarkady, ale szczęśliwy. Hania ci pomalowała prześcieradło, bo tu u ciebie urzędowała. No jest ogólnie wesoło, ale najważniejsze, że nie mają obydwoje teraz gorączki, że są zadowoleni, uśmiechnięci.
A co malował E, prześcieradło.
Co? No a kto pomalował? No ty, a kto mu wniósł do łóżeczka e, książeczkę z długopisem? No kto? Mama!
Nie ja.
No właśnie, no ty. Hania, widzicie, też jest. Wiadomo, widać, że jest taka zmęczona, jest zmieniona po oczkach, widać. Jest sobie teraz kinderka, no bo dzisiaj to wszystko można, jak jest choróbka.
Mama nie jest stary kinderek.
No coś, jaki stary, no nowy, świeży jest kinderek, od babci, od dziadka dostałaś. E, bo właśnie, od teściowej dostałam gołąbki dzisiaj, ale robię spaghetti, bo Hania sobie zażyczyła, a gołąbki będą na jutro, bo ja totalnie jeszcze nigdy w życiu nie robiłam gołąbków. E, nie, może nie wynika to z tego, że boję się, że mi nie wyjdą, bo prawdopodobnie jakoś bym tam sobie chyba dała radę i zrobiła. Ale moim zdaniem to jest tyle roboty, to mięso, ten ryż, to kapusta, potem to zawijać, opiekać, o nie! Dlatego korzystam na razie i albo jak babcia zawsze zrobi, to mi da, albo właśnie teściowa. Dzięki teściówka za to, że mi dałaś gołąbki nam. To jutro mam obiad z głowy przy tych choróbkach, a to naprawdę na plus.
Mama, ja też chcę śniegi narty.
Co? Śnieg i narty, bo tam wiecie, jest oglądane, psi patrol jeździ na nartach i Hania już też y, y, chce śnieg i narty, ale w sumie to jesteśmy w temacie, nie? Bo co? Bo już mamy połowę listopada, pogoda się rzeczywiście zmieniła, już czuć taki chłodny po prostu powiew, dość konkretnie, już wiecie, tak jak jest z rana to pięć stopni, osiem stopni, trzy stopnie, więc już chyba ta zima się do nas zbliża, ale oby się zbliżyła taka, wiecie, prawdziwa zima, no bo jak już mamy marznąć, to niech już przynajmniej ten miły śnieg będzie dla oka, który jest taki fajny, dla dzieci jest frajda, właśnie zjeżdżanie z górek, no ale zobaczymy, co to będzie. W ogóle nie patrzyłam w pogodę, nie wiem, czy ktoś z was się orientuje, zapowiadają jakiś, jakiś śnieg w najbliższym e, czasie, czy może zapowiadają znowu ocieplenie, bo tego nigdy nie wiadomo. Dobra, no mama tu musi ogarniać życie, ale ciężko mam, powiem wam. Co?
Sobie nogę.
Noga, dobra, no teraz wszystko.
Na taki siniec ty.
O, siniec się... A, a kto ma sinie, sińca? Ty? Ty sobie coś zrobiłaś w nogę.
Nie tylko raby.
Dobra, dobra, a my ot- otwieramy dziecięcy szpital, bo wiecie, teraz muszę im podać antybiotyki, bo wróciliśmy właśnie e, od lekarza. No to antybiotyki obydwum, e, inhalacje obydwum, no i jeszcze ten nieszczęsny obiad, no bo miałabym już te gołąbki, no ale Hania chce to spaghetti, no to naginam. Mokra Włoszka nadaje z domu, nie spodziewajcie się w tym vlogu fajerwerków, to jest typowo domowy vlog, musimy się wyleczyć, znaczy mama na szczęście nie jest chora. Powiedz mamie, jak ty się czujesz.
Dobrze.
Już dobrze, tak? Ale zapalenie oskrzeli jest. Prawdopodobnie, ale jak widać antybiotyki no chyba już zaczęły działać, bo Hania nie ma gorączki, nie jest zmęczona, broi tu jak nie wiem. Ubrała się w sukienkę, no bo kto bogatemu zabroni po domu się ubrać, ale nie bierz mu tego, nie zaczepiaj go.
No, więc tak to wygląda. Na dzień dzisiejszy Miłosz jest w gorszym stanie niestety, bo bardzo leci mu z noska. No bo to jest zwykle, wiecie, przy takich dzieciach Hania potrafi sobie ten nosek wysmarkać, Miłoszek nie potrafi sobie wyciągać noska, więc co? Więc mu odciągam, ale no jak to przy takich malutkich dzieciach, to go męczy. No i tak się jakby e, sytuacja kształtuje. No mam nadzieję, że tu się już nic złego nie rozwinie z tego, bo jak widzicie są pełni energii. Czekajcie, bo już znowu mu z nosa poleciało, muszę mu wytrzeć. E, pełni energii są, no i tyle. No a ja korzystając z okazji, że jestem w domu, to sobie rano włosy umyłam. Teraz sobie je wysuszę. Obiadek mam, bo tak jak wspominałam, teściówka zadbała o mnie. Wczoraj jeszcze moi rodzice podjechali na chwilę, bo swoją drogą to byliśmy obejrzeć tak na szybko z Mateuszem telewizor do naszego domu, do salonu właściwie. Jezu, ale tu te światła się zmieniają i jestem żółta, pomarańczowa i w ogóle. I bo jest na promocji Philips.
Dlaczego to pomarańczowa żółta?
No jestem pomarańczowa żółta, bo tak mi na światło świeci. Czekaj, zmienię na taki jaśniejszy, to nie będzie tak świecić. O, teraz będzie na zimno świecić, na jasno. No i, ym, i właśnie y, byliśmy zobaczyć ten telewizor z Philipsa, bo Mateuszowi zależy na Ambilighcie, no bo będziemy mieć też ym, z Philipsa wszystkie lampy i y, ledy. No i to wiecie, to tak wszystko będzie się świecić podobno, będzie jak w kinie, no zobaczycie efekty. Jak już to e, nastąpi, kiedy się wprowadzimy do domu i będziemy oglądać telewizor, to wam pokażemy, jak to e, wygląda. No i ten telewizor okazał się spoko i prawdopodobnie go e, Mateusz już chyba nawet, nie że go weźmiemy, on go wczoraj kupił przez internet, e, jak wróciliśmy ze sklepu, siedemdziesiąt pięć cali.
Całą.
No i co my będziemy teraz robić?
Ej, jeść makaron!
Siedzieć w domu. No tak, gotuję ci właśnie, bo nie dokończyłam, że, że tu teściówka mi dała mm, ten, y, dała nam gołąbki, a moja, moi rodzice przywieźli mi rosołek, więc Haneczka jak zwykle, bo wiecie, że ona kocha makaron i rosół, więc zaraz będzie jadła. To nic, że jest godzina jedenasta właśnie na liczniku, ale rosół zawsze jest dobry. O ósmej rano, o jedenastej.
Miłoszka kocham.
Kochasz Miłoszka?
Tak.
Mm, ty jesteś super siostra, nie?
<laughs> Zjadłam.
No, a tęsknisz za przedszkolem? Czy za koleżankami? A kogo ty najbardziej lubisz? Z kim się bawisz w przedszkolu?
Elizą z Agatą
Z Izą, tak? Mhm, i Agatą. Ja wiem, ty, ty je lubisz.
i jeszcze...
I jeszcze?
A tu Miłosz, który patrzy, wystarczy, że patrzy na Hanię i już się śmieje. <laughs> Co za... No i tak podsumowując tą naszą codzienną rutynę, można by rzec chorobową, no bo jak inaczej, to ona jest zupełnie różna od tej naszej takiej rutyny codziennej, kiedy Haneczka chodzi do tego przedszkola. No bo jak widzieliście, no to co? Haneczka skoro zostaje w domu, no to śpimy sobie do której tam godziny chcą. No niestety tu dobrej wiadomości nie ma, bo oni tak się obydwoje budzą się około siódmej. Więc tu właściwie się nic nie zmienia z tą rutyną, e, kiedy chodzimy do przedszkola. No ale na spokojnie jemy sobie razem śniadanie, ja mogłam sobie włosy na spokojnie umyć, wysuszyć, razem się bawimy, troszkę bajek pooglądałam, znowu Miłoszek poszedł na dżemkę, w tym czasie miałam czas dla Haneczki, żeby wiecie, żeby porozwiązywać z nią jakieś zagadki, pouczyć się literek, bo już tak powoli próbujemy. I co? No i jak Miłoszek wstał, to znowu mm, bardziej takie aktywne zabawy wchodzą, czyli tam, nie wiem, zaczepiamy Miłoszka, bawimy się z nim na macie i tak dalej. I co? No i Haneczka już zjadła obiadek, no zjadła go o godzinie jedenastej, jeszcze będzie go pewnie jadła za chwilę o godzinie trzynastej, potem o piętnastej, albo jak Mati wróci z pracy, więc jeszcze trzy razy obiad zaliczy. Miłoszek też już jest po obiadku, zjadł sobie, co dzisiaj on jadł? Nie, dzisiaj jadł kaszkę, to taki nie obiadek, no ale koło jedenastej to dałam mu kaszkę.
Ja obiadek. Kaszkę.
Kaszkę jadł, tak, to jeszcze mu później damy jakiś obiadek, jakąś zupkę też. I no i co? No i będziemy czekać na Mateusza. Mateusz wróci, no i dalej będziemy ciągnąć ten wózek. Zupełnie inaczej czas mi leci, to wam powiem. E, jakoś tak dość mi się to ciągnie. Byłam też w stanie dużo rzeczy zrobić, e, mimo wszystko bawiąc się z nimi, ale będąc w tym domu. A tak jak wiecie, jak idę, to wyjdę. Tu podjadę do mamy, e, tu jadę na, e, na nasz dom, pogadam trochę z, z panami, e, którzy nam to tam ogarniają, remontują. A tu się okaże, że muszę jeszcze coś tam podjechać gdzieś, załatwić, a tu do sklepu, bo coś na obiad, a dzisiaj wiecie, no high life, no bo obiad y, dostałam, nie musiałam gotować, więc kurde, tu sobie posprzątałam, tu ogarnęłam, tu schowałam pranie, e, które się wysuszyło e, i wyprało, no i powiem wam, że jestem wyrobiona, jest godzina dopiero dwunasta. Więc tak to u nas się prezentuje. Takie dni też są fajne, dobre. Przede wszystkim cieszę się z tego powodu, jestem zmartwiona tym, że mają zapalenie, zapalenie tych oskrzeli, ale myślę, że to w zapalenie płuc się nie przerodzi, bo była szybka reakcja i antybiotykiem, i nebulizatorem, a cieszy mnie to, że nie mają gorączki, no bo wiecie, jak dziecko ma gorączkę, to się męczy.
Naprawdę to aż żal patrzeć. A Hania po prostu no ma ten kaszel, ma to zapalenie oskrzeli, tak samo Miłoszek. No Miłosz się tu bardziej męczy, bo tak jak mówiłam, leci mu z tego noska, ale Hania to sobie tu, tu się bawi, tu sobie rozwiązuje jakieś zagadki z książeczki i przede wszystkim nie leży mi plackiem i wiecie, i się nie męczy i to, to jest najważniejsze. Obydwoje właściwie, no bo obydwoje nie mają gorączki. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Ja kończę tego vloga. Jutro jest piątek, Mateusz ma urlop i mieliśmy się gdzieś wybrać. Nie wiem, czy to się logistycznie ułoży, skoro oni są chorzy, ale może jednak się uda. My będziemy coś oglądać do nowego domu i to już jest związane ze świętami. Macie jakieś typy?
Mama, co będziemy do nowego domku kupić?
To będzie w kolejnym vlogu. Co, kochanie? A co? No coś kupimy na święta. Masz jakiś typ, co może być na święta? Gdzie są...
E, e, chciałaby e, perfum ze Skyem i ze Everestem.
A dobra, no to tu będziemy pisać list do Mikołaja, to tam może coś Mikołaj ogarnie. Zapraszamy do kolejnego vloga.
Pod choinką będą leżeć prezenty.
No mam nadzieję, że taki domowy vlog też Wam się podobał, no bo nie wyobrażam sobie tego, żebym miała na przykład, nie wiem, zostawić dzieci z moją e, mamą i iść do sklepu specjalnie albo gdzieś tam, żeby była jakaś atrakcja we vlogu. My pokazujemy własne życie i właśnie e, tak się to życie czasem mieni, że są chorzy, no to trzeba siedzieć w domu. E, no to jeśli Wam się vlog podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być z nami na bieżąco i widzimy się w kolejnym vlogu. Chyba już wszyscy wiedzą, co będziemy <laughs> oglądać. Pa, pa. A, i postępy na budowie na pewno są, ja sama nie byłam, a y, wczoraj już y, właśnie y, pan fachowiec do mnie dzwonił, że doszły złote listwy do łazienek i chyba już coś zrobił. To w weekendowym vlogu na pewno pokażemy, jak tam się, co tam się już y, wydarzyło. A wydaje mi się, że dużo, bo naprawdę tempo jest zawrotne. Y, i y, nie byłam tam trzy dni i te trzy dni na pewno dużo dały.